Cześć, witam. Tym razem Yamaha YBR125 z 2011 roku. Motocykl jest motocyklem bezwypadkowym, jest w pełnym oryginale lakierniczym. Motocykl jest motocyklem serwisowanym, słuchajcie, od samego początku do samego końca. Faktur jest tam na prawie 1500 euro na ten motocykl, czyli przewyższa wartość tego motocykla praktycznie w tej chwili. Ale jest wszystko udokumentowane. Są po prostu faktury z serwisów, gdzie jest wpisany przebieg, VIN motocykla, także całkowicie udokumentowana historia tego pojazdu. Motocykl ma w tej chwili przejechane tylko i wyłącznie 16 tysięcy kilometrów i pod względem technicznym powiedziałbym, że jest w perfekcyjnym stanie. Ma opony, które są zupełnie jak nowe. To oczywiście to są opony Michelin, widzicie tu kreski, kropeczki. Tarcza hamulcowa praktycznie nie ma żadnego rantu. Klocki hamulcowe z przodu to są, słuchajcie, takie na 99%. To nie są jak nowe. Żadnych wycieków, przecieków, żadnych odprysków. Jakąś taką ryskę znajdziemy tutaj na obwódce, widzicie? Lampy. Gmol założony, silniczek mega czysty, mega ładny. Każda śrubka, zobaczcie, jak ona wygląda wzorcowo. Powłoka lakiernicza wzorcowo. A, czekajcie, to zdrapiemy. Zaraz to zmyjemy, nie wiem, co to jest, jakieś brudne chyba od buta po prostu. Oczywiście wersja wtryskowa, pali to niezmiernie mało, bo to w 2,5 do 3 litrów. Oczywiście tu jest takie coś do zapinania torby na bak. Pod tą torbą nie ma żadnych uszkodzeń wizualnych. Kluczyków jest tyle, ile trzeba, czyli dwa do motocykla, do kufrów, do jakiegoś zabezpieczenia tego motocykla. Kufer, który mieści kask, oryginalny, zobaczcie jeszcze Yamaha kufer, który pomieści kask bez żadnego problemu i kurteczkę jakąś. Tylnia opona również jest oponą zupełnie jak nową. Napęd, tak jak wspomniałem, jest też nowym napędem, co widać tutaj. No zupełnie nowy. O, to nawet nie ma co tutaj się siłować. Blokada tutaj jest dołączona, blokada przez poprzedniego właściciela, dlatego też te kluczyki. Tu jakieś takie wytarcie, no nie da się ukryć od czego, no od tej blokady jest to wytarcie. No ale tak to wygląda. Całkowicie sprawna, fajna 125. No co, odpalimy ją. Czekajcie, bo tu chyba rączki nie ma, sprzęgiełko i chodzi. Do odpalania trzeba wcisnąć sprzęgiełko, pamiętać. Całkowicie fajna, całkowicie sprawna maszynka.
Bardzo ładna. Zobaczcie, ten silniczek, to wszystko jest takie błyszczące, czyste. No naprawdę zadbana maszyna. Gmol, który ratuje w razie wywrotki jakoś, słuchajcie, o, znajdziemy jakąś taką, słuchajcie, tu ryseczkę, widzicie, tu i tu taka drobna jakaś ryseczka. No i to wytarcie, to jest chyba wszystko z mankamentów, jakie można spotkać na tym motocyklu. Pozostałe wszystkie elementy są naprawdę super utrzymane. No i przede wszystkim udokumentowany przebieg 16 tysięcy kilometrów. Fakturami. Motocykl nie był robiony po jakichś dziwnych warsztatach, tylko wszystko było zgodnie ze sztuką i zgodnie z fakturą wystawiona na dane elementy, więc fajna historia nawet na taki tani motocykl jak ten. Wszystko ładnie działa. Działa. Kierunaczek drugi działa. Trąbik działa. Przełączanie światełek długie, krótkie, długie, krótkie. Wszystko działa. O, tu tą pozycję trzeba malutką, tą żaróweczkę będzie tutaj ją wymienić, bo widać, że jest taka szara i nie świeci, czyli pozycja jest spalona, ale to wymienimy. Wiadomo, motocykl wczoraj do nas przyjechał, więc tutaj szybko od razu relacja. Naprawdę w pięknym stanie, bardzo ładny, bardzo czysty. No tak zadbanego YBR-a dawno nie mieliśmy, żeby silniczek wyglądał po prostu jak wyjęty z paczuszki do tego motocykla. I motocykl z pełną historią. Teraz tak, motocykl możemy wysłać w dowolne miejsce w Polsce, niezależnie od ilości kilometrów. Mamy kuriera, który przewiezie wszystko dosłownie po całej Polsce, bez znaczenia, jaka jest to ilość kilometrów. Koszt takiego transportu to 650 zł. Wpłacacie nam zaliczkę 500 czy 1000 zł. My pakujemy motocykl, motocykl jedzie do Was. Dostajecie motocykl, oglądacie, mówicie tak, to ten motocykl, na który czekałem, podoba mi się, dostajecie komplet dokumentów, rozliczacie się z kurierem na miejscu, także praktycznie niczym nie ryzykujecie. Motocykl dzisiaj znajdziecie na OLX-ie, na Otomoto, na tych portalach będzie wystawiony, na Otomoto będzie 35 zdjęć bardzo szczegółowych z każdego elementu tego motocykla, więc polecam tą stronę, tam będzie to bardziej szczegółowo, można sobie zobaczyć ten motocykl. Telefon do naszej firmy to 500 134 533. No i to chyba byłoby wszystko, także dzwońcie, pytajcie. W tej chwili mamy 5 sztuk takich motocykli jak ten, czyli YBR 125. Wszystkie są naprawdę w takim ładnym stanie, bo tylko i wyłącznie takie staramy się sprowadzać, żeby te motocykle nam się sprzedawały bardzo szybko Żeby nie stały, nie czekały na klienta. Wiadomo, że ładny towar łatwiej sprzedać. Motocykl z pełną historią, na zupełnie nowych oponach, na zupełnie nowym napędzie, na nowych klockach. Także zapraszam serdecznie do miejscowości Iława, 500 134 533. Yamaha YBR 2011 rok, tylko 16 tysięcy kilometrów przebiegu. Nie pytajcie, dlaczego tutaj paruje. Na dworzu jest około 5 stopni, więc no to jest to para, nie jest to, nie wiem, zaraz będą komentarze, że <laughs> olej bierze. Nie, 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 jest to para, po prostu motocykl jest świeżo odpalony, no chodzi od 3 minut, nawet nie od 2 minut, także jak się rozgrzeje, to ta para całkowicie zniknie. Także serdecznie zapraszam, 500 134 533, firma Sylwmoto Iława. Dzięki, pozdrawiam, cześć.